Widzowie, tutaj Kac... Siemaneczko widzowie, tutaj Kacper, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie coś nietypowego, bo zamiast ten, zamiast Clash Royale dzisiaj będzie opening właśnie takich kart. Jak widzicie, były już otwierane, ale to tylko po to, żeby sprawdzić, ile ich tu jest i trochę tego jest. Zaczynamy opening, nie będę przedłużał, zostawcie suba z dzwonem, łapeczkę w górę. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. I tak, pierwsza karta to nic nadzwyczajnego, jak widać. Jon Wisa, nie wiem, czy to się tak czyta. Kieran Tierney, no, no lepiej, już o wiele lepiej. Yy, Lucas Digne. Nie, tutaj będą same takie karty, to z dwie dychy to kosztowało. Dominic Calvert-Lewin. Pierwszy raz gościa widzę. Nie, najgorszy w sumie. Tomasz Souček, nice. Joe Worrall. Youri Tielemans, nie, nie wiem, jak się to czyta. De Gea. Bobby de Cordova Reid. Mm, to taki sobie. Mahrez. Jefferson Lerma. X D. Rick James. Nie, nie wiem, jak to się czyta. Moussa Dieng. Arthur Masuaku. Czemu oni mi takie zwykłe karty dają? Akurat żem powiedział. Kevin De Bruyne, Top Master, sto, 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 to ja rozumiem. Di Maria. Nice. Pulisic? Nie spodziewałem się, że tak. Mbappe, nice. Neymar. Git, git. Kane. Hakimi. Van Dijk. Bellingham, nice, no Bellingham, co to musi być? Gravenberch. Costa. Kulusevski. Calvin Phillips. Mm, Pepi. Dobra, nie, z tego nic nie będzie już. Bo chyba parę było do góry nogami, pewnie siostra przy tym grzebała. To czy jak teraz mam Pepi. Phillips, drugi raz Phillips. Dobra, nie wnikam. Kulusevski znowu. Kudus. Gavi, naprawdę.
Vinicius, Pedri, Vlahović, Ronaldo, no, no to ja rozumiem. Diogo Jota, Harry Maguire,
Harry Maguire.
Max Kilman, Lewis Dunk, Joelinton, Mendy, Loris, Miller i Nagatomo, Messi, Busquets, Guardado, Modric, Luis Diaz, mm, Haaland, no spodziewałem się go tutaj. Jadon Antony, Gabriel Martinelli, Said Benrahma, Adam Forshaw i jakaś karta Invincible sto jeden, sto jeden, sto jeden Mendy, Son, Pogba, Marquinhos. Ej ty, mocne. I Jorginho. Dobra, generalnie pewnie siostra mi grzebała przy tych kartach, jak ja byłem w szkole. Na pewno. Jak z mojej strony to by było na tyle. Zostawcie suba z dzwonem, łapeczkę w górę, wbijajcie na Discorda. Ja się z wami żegnam, pa.